Ty, no dawno Lego nie było. A teraz jakiś nieukurzony, bo się przynajmniej przeprowadziliśmy, to się posprzątało. Nie wiem, co się tu zmieniło. Miałem nagrać dawno, ale nie pamiętam. Na pewno jest nowy ten, tego chyba nie było. A tutaj jeszcze coś będzie, to zaraz wam pokażę. Tu raczej bez zmian. Na tej półce się trochę pozmieniało, bo tu doszło na przykład to malizna taka bez sensu i trochę takie to wszystko jest pościskane. Tych chyba też wam nie pokazywaliśmy kwiatków, tak mi się wydaje. No i tutaj parę nowości na pewno z czerwca. Słodkie uśmiechnięte, które kupiliśmy dosłownie drugiego czerwca, także przepraszam. Ale tam jeszcze coś pokażemy. O, tu dinozaury. Też chyba nie, nie, tego chyba pokazywaliśmy. Ale jest jeszcze ono. Zajebiste, nie? Wpierdala se rzeczy. A u góry pokażę wam tak. Figurki, tu chyba nic nie doszło nowego, ale trochę się poprzestawiało rzeczy. Tutaj są za to nowe figurki, bo byliśmy w krakowskim Lego Store i właśnie tam można sobie zrobić figurki trzy i sobie kupić z akcesoriami, więc to zrobiła Iza sera SpongeBoba. No dobra, sera. I taką pszczółkę do spania. Dobrze powiedziałem?
Aha.
Dzięki. E, Iza mi też kupiła wcześniej Wolfpacka, bo chciałem sobie go zgarnąć. Zajebista figurka ogółem. Nie wiem, czy światło jest dobre, bo też nie ogarniam jeszcze tego mieszkania. No i tak. To znacie, ale jest trochę poprzestawiane, gdyż tam jest dom Stitcha, którego chyba też nie widzieli, nie? Nie. Także mamy domek Stitcha, mamy... Sami wiecie kogo, zobacz co tu stoi. <laughs> A nie będę mówił jak. I jak widzicie, tutaj właśnie Stitchowa kolekcja się też powiększyła o przynajmniej Angel, bo nie wiem, czy coś więcej jeszcze tu było. Także to też jest kolejna z tych nowości z czerwca. Mamy Angel, mamy Stitcha, mamy ukulele, mamy Micro Stitcha, mamy Popo Stitcha, mamy jeszcze domek Stitcha. Mamy Stitcha. No i tu dostałem na urodziny, tak?
Tam, nie wiem.
Z odlotu. Tu jeszcze mamy kłapouchego i kłapouchego małego. Grucik sobie siedzi jak siedział. I w sumie coś, co budowałem i miałem z tego zrobić osobny film, ale stwierdziłem, nie chce mi się, więc teraz będzie. Ogólnie przebudowałem całą tutaj tą część piracką, a raczej zbudowałem ją całkowicie od nowa. Oprócz tego, że jest ta wyspa, która jest z zestawu. O, ta tutaj, tego rozbitka. Statek oczywiście jest też z zestawu. No i zestawem jest też tutaj ta część taka dżunglowa, powiedzmy ta tylko o mała. To reszta to już jest zbudowane raczej wszystko, bo tak chciałem już. No, także tutaj to mniej więcej tak wygląda. Mamy taką syrenkę, która wyskakuje. Kurwa, nie widać, poczekaj. Mamy syrenkę, która wyskakuje z wody, macha syrenką, zajebista jakość, bo już widzę. Chłopek jest tu przerażony. Ja pierdolę. Ten też jest przerażony, bo go atakuje ta kałamarnica, nie? Kraken taki zwany. Tu jest ogólnie spoko. Piratka z serii niedawnej sobie siedzi tutaj. Tu mamy z Ninjago w ogóle typa, który broni przed rekinem. Świetny pomysł, prawda? To jeszcze ta papuga z serii ostatniej, gówno widać dalej, zajebiście. Tutaj mamy małpeczkę, która sobie dynda. Mamy grę taką z Lego z małpą. Tu sobie szkieletek chodzi. No i tutaj chyba taka główna część. To tak, jest klifek.
Nad wodą, dwie armaty, ziomek ładuje tam kulę armatnią, se chłop sprząta. Tam w środku nie ma. I wracamy z telefonu Izy, bo mi się pamięć skończyła X D. O, nawet widać przynajmniej lepiej dzięki temu, że w więzieniu siedzą chłopy. Tu jeszcze mamy pirata, człowieku. Normalnie sobie tu żre coś, mapę, ma skarb. Yy, nowa figurka też z Lego Stara, właśnie z tych trzech, co sobie zebrałem. Też jest tam ten plakat z tym piratem, ale gówno widać. Gniazdo łabędzie, czy tam bocianie, nie pamiętam jak to się mówi. Tu poniżej jest jeszcze jaskinia, w której siedzi ziomek. Tam w ogóle jest pełno różnych rzeczy, które nie widać. Tu se ziomek z kozami popierdziela. Takie to. A tu cyk, małpa, masz ten, iksia masz, to znaczy, że co jest pod spodem? Skarb. Człowieku, i jest normalnie skarb pod spodem zbudowany w tej górce. Na tą górkę się takim mostem dochodzi, ogółem, wspaniałym. Zrobiony z byle jakich tam kilku części i ledwo się to trzyma, ale... No, oj, palec mi tu wlazł, czekaj. No i z drugiej strony to tak, tutaj jakieś są jeszcze skrzyneczki, dupeczki. Tu jest na razie wolna przestrzeń z paroma tymi konfederatami. No i stawik ostatnio, tylko Iza go nie chce skończyć oczywiście, bo jeszcze roślinność tu miała dodać, ale nie chcę stawiku skończyć. Lepiej by wyglądał, gdyby tu była jeszcze niebieska jakaś płytka pod spodem, a nie zielona po prostu, ale nie miałem takich, więc to krzywo, źle, brzydko. No i palem brakuje też, będę musiał te palmy jeszcze podorabiać, jak się jakieś części znajdą. No i ogółem to takie, o, i brzydki router. No a tu jeszcze coś, co dzisiaj nas czeka, bo oprócz Angel i oprócz figurek i oprócz tych roślinek, to kupiliśmy właśnie zajebiste, będzie pasowało tutaj. No i z racji, że to był LEGO Store, to jeszcze dostaliśmy dwa gratisy, czyli takiego tutaj kreatorka małego, tukana i słonika i pingwinka. Fajny. Ale zanim bonsai, to jeszcze parę nagrań z budowy tej pirackiej wyspy.
Kurwa, kurwie w bani urwie.
Na start mega skomplikowane się to wydaje. Taki nie osiemnaście, tylko dziewiętnaście plus zestaw. Spoko. Uwaga, kącik kulinarny. Pokażę, jak zrobić croissanta. Bierzecie taką część i taką część.
To jest mój telefon.
Zgadza się. A doniczka na razie średnia.
Aha, myślałam, że snapa robisz.
Za to kolorków dużo. No se stoi. A tu gałązka.
A ty mojego nigdy nie nagrywasz. Bo co, bo jestem gorsza?
Proszę, nagrałem twoje.
Czy to jest takie same? Możecie powiedzieć?
Jeden do jeden?
Jeden?
Ty jak Feniksy. A.
W ogóle wiedziałeś, że mam...
Yo! No całkiem fajien. Ta doniczka już coraz mniej widać, więc dobrze może. I powiem wam, może nie wygląda, ale jest mega duże i spodziewałem się, że to będzie o wiele mniejsze, a jeszcze czekają nas dwie paczki, gdzie będziemy doczepiać pełno tych liści. Więc prezentuje się naprawdę spoko. Git. No i dwa bonsai obok siebie. Kurde, no ten jest gigantyczny, gigantyczny, tylko jest rozłożysty po prostu przez to, że ma takie gałęzie i liście. Ten jest super pod względem tego, że ma zajebistą doniczkę. No i wygląda jak bonsai przede wszystkim. To trochę mniej.
Ale to jest maple.
Maple. Mapy, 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 mapy.
Maple red.
Ale ogólnie oba obok siebie wyglądają spoko i kurde, gdyby nie ta doniczka, to naprawdę ten mocno by wygrywał, ale działają, nie?
Yeah.
Który ci się bardziej składało tak na plus?
Na plus ten był prostszy.
Tak ci się wydaje?
Tak.
Jak ja pamiętam, to było tutaj strasznie dużo takich pierdół.
Ten był jakiś taki skomplikowany.
W sensie mi się dobrze składało tego, ale rzeczywiście był mega skomplikowany.
No był spoko. I był powtarzalny bardzo, bo liście się no podobnie składa wszystkie.
Był, no. Ale od początku ten był skomplikowany. Ten mniej, bo ta podstawka i doniczka były na początku, a później pień.
Już jest bardziej.
No i doniczkę ładniejszą ma.
No o wiele, tutaj doniczka mega wygrywa.
Bo ten ma taką zieloną całą.
Chociaż tak podsumowując, mimo wszystko dalej jestem za klasycznym bonsajem, ale ten robi naprawdę wrażenie teraz.
Nie no, ładny jest, ładny.
Jest znacznie większy niż się wydaje, więc...
I ten ma ładniejsza, bo to jest różowa. I tu są różowe y, frogi.
No. Także sami ocenicie ewentualnie.
Ja.